Drodzy mieszkańcy powiatu żyrardowskiego, szanowni państwo, ze względu na ostatnie działania Centralnego Biura Antykorupcyjnego na terenie Starostwa Powiatowego w Żyrardowie zdecydowałem się zorganizować tę konferencję prasową, by poinformować, jak wygląda obecnie sytuacja. Od początku działań nowego zarządu powiatu żyrardowskiego, to jest od jesieni ubiegłego roku, stawiamy na transparentność i uczciwość podejmowanych decyzji. Aby były one jeszcze bardziej trafne i zgodne z prawem, uruchomiliśmy kilka miesięcy temu szereg kontroli i audytów wewnętrznych w poszczególnych wydziałach starostwa. Tak się złożyło, że w jednym z wydziałów, którego audyt zleciliśmy, swoją kontrolę prowadziło też Centralne Biuro Antykorupcyjne. W toku postępowania jeden pracownik Wydziału Ochrony Środowiska został zatrzymany.
Wszelkie oficjalne informacje dotyczące śledztwa będziemy przekazywali Państwu na bieżąco. Pragnę również Państwa zapewnić, że wszystkie wydziały Starostwa Powiatowego w Żyrardowie funkcjonują normalnie. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Starosta powiatu żyrardowskiego Krzysztof Dziwisz.
Przewodniczący Rady Powiatu Żyrardowskiego Klaudiusz Stusiński.